Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Od exposé premiera Morawieckiego na polskich drogach zginęło około 3000 osób. Na bardzo prosty projekt o bezpieczeństwie ruchu drogowego, zajmujący jedyne półtorej strony A4, czekaliśmy rok. Przez waszą opieszałość. Te rozwiązania to jednak krok w dobrą stronę. Jednocześnie to tylko kropla w morzu potrzeb. Zatem, kiedy zostanie wprowadzone pierwszeństwo dla oczekujących przed przejściem dla pieszych? Ile fotoradarów zostało zainstalowanych w ubiegłym roku? Mandaty nie są egzekwowane, a ich wysokość jest skandalicznie niska. W tym momencie koszty wypadków ponosi system ochrony zdrowia, a także rodziny ofiar i rannych. Kiedy to się zmieni? Jeśli te kwestie nie zostaną wprowadzone, to dobra zmiana na polskich drogach pozostanie tylko na papierze. Oczekuję od rządu prawdziwej wizji zero, która zakłada zmniejszenie liczby ofiar śmiertelnych do zera. Panie ministrze, dacie radę? Poproszę o odpowiedź na piśmie. Dziękuję.